A ze mną jest?
No to ja idę po herbatę.
Okej. Właśnie widzicie, jak mi się zlagowało. Więc jest spoko.
Życie ci zlagowało.
Ta, ponowne połączenie. Nie, dobra, na nagraniu pokażę, że mam lagi. Genialnie. To jest z kim idziemy sobie? Z Karem.
Ta.
Wyjdę na chwilę z gry, czy mi się wszystko nagrywa, nagrywa się. Więc mój kolega pójdzie po herbatę, a ja wam wytłumaczę, czemu powróciłem do tej gry. Ponieważ to, że jestem youtuberem prawdziwej klasy, kupiłem specjalny bilet na BlizzCon, żeby dostać tego bohatera. I oczywiście na niego jadę, razem z Kakastrofą, prawda?
Nie, nie masz przyjaciół. Atakuj go.
A ty życie, więc się zamknij.
Powiedział człowiek z 25 subskrypcjami.
Specjalnie nabiłem ci nowego bohatera, a ty jeszcze... Nie, w sumie ci już go nabiłem, więc się zamknij.
Pieniędzmi, tak dla wszystkich widzów, on mi zapłacił, żeby zagrać z nim, więc...
Tak, chciałbyś. Więc jeśli wy chcecie mieć Cho'galla, tak się mówi cho'gall, tak?
Tak.
No, jeśli chcecie mieć Cho'galla, napiszcie swoje battle.nety w komentarzach. Może wtedy będę miał kogoś znajomego.
I może największy youtuber na tym YouTubie popatrzy na was i zgodzi się, żeby dać wam cho'galla.
No, w końcu będę miał kogoś na friend liście. Więc... Jak się ten gość nazywa? Myślę... A, Kazius, myślę, że to Karazius. Śmiesznie ta postać wygląda. Czekaj, Cho to jest ten z brodą, tak?
Śmiesznie. Ta?
Bo ona mi się mylą. Ale przynajmniej mogę nieść konia. I dzięki temu szybciej biegnę.
Zażartowałbym, że robisz to co noc, ale...
Ale to już każdy wie.
To oglądają dzieci.
Tak, <laughs> to zwłaszcza. A dobranocka. Kamień, Kral używa. Jaki to w ogóle skin? Bo nie widziałem Kaela. Kaela skin. To jest ten piekielny KL.
Jaki Kal, co ty ćpiesz?
Tral.
Tral.
Nie wiem, czemu powiedziałem KL. Za dużo kleju.
Klej wąchasz i tak się dzieje.
45 będzie pokazywało. Teraz bomba wraca.
Co? Ta.
Ciekawe, czy to jakoś można skombić, na przykład, że ty bierzesz jakiś spell do E, ja też do E i to się kombi. Nie, to jest inaczej.
Zaskoczyć cię? Kompi to taki zespół.
A też były takie samochody, taki typ samochodu kombi.
Pamiętam.
Bo się na życiu nie znasz.
Pewnie tak.
Bombę rzucaj.
Jestem tylko youtuberem, ja tylko jadę Lamborghini na przykład. On ma skina, nie do fe... To jest nie fair.
O, do czekolady skina ma. Ładny ten skin.
Skill? <laughs> Powiedziałeś skill. To ja byś powiedział, że... To ja byś tylko powiedział, że my nie mamy ładnego skillu.
Oj, dam ci speeda. I będzie znowu cisza na odcinku, tak?
No.
Bo co? Bo youtuber nie dba o swoich widzów i skupia się tylko na grze, na przegrywaniu, przepraszam.
Cicho, to ty jesteś odpowiedzialny za obrażenia, ja jestem tylko tankiem. Ja mam tylko dawać czysto...
Tanka, łatanka.
Tak. Ja tutaj tylko tankuję. Więc tak, w mechanice tej postaci chodzi o to, że ja jestem jedną głową, on jest drugą. Ja chodzę i dominuję jak w naszym związku.
A ja myślę. Czyli to, co robię zawsze w życiu za niego.
A on przynosi mi zakupy. Jak zawsze.
A ja mu wbijam wyświetlenia i komentarze dla statystyk.
Tak, które są obraźliwe. I to właśnie ten kolega, który mówił, że nie chce ze mną nagrywać. I szanuję go.
Ten, który nie chciał grać z nim cały czas, bo za mało mu płacił.
<laughs> Ja ci nic nie płacę. Ty robisz z własnej satysfakcji, żeby być znany. Myślisz, że tak się wybijesz. Kto się w ogóle wybił na bycie przybocznym youtuberem? Był ktoś taki? Czy nie?
Ty.
Nie. A, i dam jeszcze link do kanału Kakastrofy, jeśli chcecie.
Który nie ma filmików, więc zawiedziecie się.
Chyba to też. A, W, to jest. Czemu nie masz żadnych filmików? Powiedz nam to.
Ponieważ zawstydzałem swoimi wyświetleniami Polish Dragona, więc kazał mi usunąć.
Tak, <laughs> nagrał przeróbkę. Czego tam nagrałeś przeróbkę? Bo nie pamiętam już. Candy, o. Nie lubiłem tej piosenki, naprawdę. To jest taka zjarana nuta. Opłaca mi się to w ogóle stać? Czy iść sobie już, nie wiem, wychilnąć się?
Gdzie ty idziesz?
Wychilnąć się! Mogę.
Boże, nie, nie możesz. Dobra, za chwilę przerwij, przerwij konia, przerwij konia.
Tak, już go przerywam.
Boże, tak właśnie wygląda współpraca. Jakbyście kiedyś chcieli, zastanawiali się, jak wygląda współpraca z dużym youtuberem, to tak właśnie wygląda współpraca z dużym youtuberem. Myśli tylko o sobie.
Ej, to mi przerywa spell wtedy. To jest nie fair. Że jeśli dostałem TC, to już nie mogę użyć Q. I widzisz, zdobyliśmy dzięki mnie tripla.
Bomba, bomba.
Rzucam. Pozdrowienia kolegi bomby.
Niech to przejmą. Przejęli? Dobra.
Bierzemy małego?
Oj, chodź tego.
Pierwsza piątka, potem dwóch zabijemy.
Oj.
Coś tu jest przyspieszenie. Masz przyspieszenie?
Nie, nie, nie warto. No.
Zagraliśmy kompletnie.
Także właśnie widzicie.
Tej. Aż się wodę napiję ze wstydu.
Może zalokujesz jeszcze produkt. Bo w końcu muszą płacić tak dużemu youtuberowi.
Tak, woda. Woda źródlana, gazowana Aleksandra Aro. To powtarzam ci kolec, bo zapomniałem kliknąć push to talk, więc woda źródlana, Aro, gazowana, Aleksandria.
A może teraz jeszcze pozdrowisz naszych widzów, wymienisz ich całą listę, czyli 5.
25.
To, że zakładałeś multikonta w nocy, bo ci się nudzi.
Nie, wtedy mam inne rzeczy. <laughs> Mam rękę pełną roboty.
Te.
Muszę odpisywać na komentarze.
Biegnij.
Biegnę razem z moim koniem.
Na zebo. Uff, autoatak. Gdzie ty bombę rzuciłeś?
Nie wiem, ja nie chcę z nim nawet walczyć. Mnie to nawet nie obchodzi, co on robi. Nie obchodzi mnie jego cała egzystencja.
Oj.
Nagramy drugą?
Puszczaj Z, puszczaj Z.
Ale to, że jestem wielkim youtuberem, to każdy wie, chce ze mną zagrać jeszcze raz. Grasz jeszcze raz?
Nie.
Chcesz, żebym zgłosił, że cho'gall nie powinien się tobie należeć?
To, że nie umiesz grać.
To też, ale to się nie...
O, pamiętam tego spela. Na Fastadzie.
Spela. Jakbym słyszał gracza Minecrafta. Może się...
A co, może nagrasz? Tak?
I pani Goba się...
Będziesz zbijał wyświetlenia.
Pani Goba prosiła. Więc myślę, że bym chętnie to coś takiego nagrał. Tu ktoś był, gdzie zabawa. Nie, to ty rzucałeś. No teraz ja rzucę.
Który ult bierzesz?
Teraz co wezmę wypiętrzenie. Drugi.
Biorę AOE.
A, O, E, A. Właśnie, oglądałeś mój ostatni filmik?
Nie.
A o czym był?
Lol, nikt cię nie ogląda, lol.
Lol. Temu co chwilę pisałeś, ej, nagramy coś razem, chciałbym być na filmiku. Co mi zaproponowałeś, żeby dzisiaj nagrać?
Nie.
Ja tak myślę, że dzisiaj chyba nie nagrywam, bo w końcu i tak nagrałem wam już grę strzelanę.
Oczywiście.
Tak już miałem mieszane uczucia co do nagrania tej gry.
Właśnie przeżyliśmy naszą akcję filmową. Sami odkryliśmy ten kombos.
Cofaj.
Jak wyklikani. Wygramy z nimi w ogóle?
Jeszcze miał KS-a oskarż, tak?
Tak. Przez tego, że... Ciekawe to była itemizacja, to ciekawe, kto by dostał, <laughs> kto by kupywał to item. To ciekawe. Takie... O, ult Artanisa gotowy. Ale nie to.
Czy to jest ult tego nowego, nie?
Artanisa. No, Artanisa.
I co to jest na jedną postać?
No i co chwilę za nim łazić. Coś ala drugi ult Raynora, wiesz, te samoloty.
Aha.
Tylko że to zadaje więcej obrażeń i łatwiej przed tym uciec.
A.
Jest 2-2, to jest emocjonujący pojedynek. Kto zwycięży? Kto okaże się lamusem? I pozdrawiamy stąd największego lamusa, czyli naszego mojego ulubionego widza, czyli pana Tomasza Wołka. A skąd wiemy, że tak...
Myślę, że ktoś w tej minucie jeszcze jest.
Pewnie tak.
Twoje multikonto. <laughs>
<laughs> Tak. Więc pamiętajcie, A, przypominam o konkursie, bo zapomniałem. Nagrodą jest...
Tak.
Już mówiłem, chyba że ktoś nie pamiętał. Konkurs polega na tym, żeby stworzyć dla mnie intro. Do wygrania jest dowolny skin w grze o nazwie Lague of coś tam, coś tam. Nie pamiętam tylko jej nazwy, jestem za gruby na pamięć.
Czyżbyśmy go zabili przed ultem?
Chyba tak.
Mogę iść na Kerrigan, bo bym zabił ją ultem, ale...
Chyba no.
Ładnie.
Okej, KL wchodzi. Nasz główny chyba DPS w tym meczu. A co ja gadam, przecież my jesteśmy DPS-em, tankiem. Co tam jeszcze robimy w tym teamie?
Czekaj. Pójdź pod Falstada, jakby nas zaatakował.
Już nic nie zrobię.
Ej, czekaj, podejdź pod mojego.
Okej.
Nie miałem już co zrobić.
I tak to zepsułeś.
Jak ty swoje życie.
Jak ty swój kanał. Lol.
Mój kanał jest wspaniały i mam wspaniałą widownię, najmądrzejszą na polskim YouTube.
Temu nie zaprzeczę.
No. <laughs> Temu nikt nie zaprzeczy. Kto to ogląda.
No.
Chyba że moje multikonto.
Jeżeli ktoś ogląda teraz to, to proszę zapamiętać hasło multikonto. Będzie to hasło do zniżki do prywatnego sklepu Polish Dragona z koszulkami.
Tak.
Także można wygrać koszulki,
Tak.
które nie istnieją.
Ale będą istnieć kiedyś. Będę jak Rezu, będę sprzedał własne koszulki.
Proszę zapamiętać po prostu to hasło i za 3 lata, jak ten kanał będzie miał 100 subskrypcji, to
To jakie było hasło? Odcinka?
spieprzyłeś w grę. Takie było hasło chyba.
A ja myślałem, że multikonto. To pomidor. Klasyczny i prosty. Chyba każdy wie, co to jest pomidor. Konrad?
Oj, bierzemy go na AOE. Oj, fuck.
Spieprzyłeś.
Nie dawać pchnięcia. Przeciwko bohaterom tam.
Ej, ej, oni sobie to robią.
Co ty robisz?
Co ja takiego robię?
Ej, Sizu.
Co? A, nie widziałem.
Co teraz idź po tą farmę, bo fort nam spieprzył.
Nie, powinni je zepsuć. Co chwilę mi spami.
Ty na serio pokonałeś Roka?
Tak.
Ale przegrałeś chyba wtedy, nie?
Wygrałem.
Dobra, chodź do tam Kerrigan.
Przecież jakbym przegrał, to by nie było zwycięstwa chyba z Rokiem.
Która sobie tarczy spełniła.
Tylko smutna porażka ze znanym youtuberem.
No, <laughs> jak twoje życie, lol.
To może temu mnie już nie chcą do Rock Alone. Wiesz, do jego Jarok portalu tego. Bo go pokonałem, ośmieszyłem i zgwałciłem. Tak. A już nie chcę. To Konrad, informuję ci, że mam tam iść.
To co masz?
A,
Wow!
tak się pinguje, tak w ogóle. Powiedziałem, że w komentarzach pisałeś, że nie umiesz pingować. Więc Polish Dragon uczy i bawi, jak to moi widzowie.
Nie wiem do końca, co to było.
Ale co?
O, widzisz? To. 3 kule.
Nie, może jest takie ulepszenie, tylko ja po prostu nie umiem czytać.
Bo jedynie to mogło być jakieś kolejne ulepszenie.
O, chyba nie.
On chyba zagrał na młotek, tak?
Patrzę tam. Idź tam. Oni są...
Przyspieszysz? Czy nie masz?
Dwaj byli... Nie, już przyspieszyłem przed chwilą.
A tam jest Kerrigan, więc nie wiem, czy dobrze. A.
Dobra.
Widziciela? Ta karta z Hysy. A ty odblokowałeś sobie kartę do Hotsa? Czy nie?
Nie, lol.
O lol, no lol. Gadamy o lolu, ale nie gramy w lola. Widzicie, jakie to uzależnienie, Konrad?
A przecież twój kanał został rozsławniony przez Lola. Czemu nie masz życia? I mówię tu tak samo w grze jak normalnie.
Bo poświęciłem się dla widzów. Wiesz. To zbyt mocno bije. Nawet jak dla Cho. Czy Ga.
Co ty robisz?
Uśmiałem się ładnie do zdjęć. Dla moich widzów. Wiesz, będę dawał zdjęcia topless. Twoje.
Mówiłem ci, że ja byłem najtańszym przyjacielem do wynajęcia, więc nie stać się na innych, lol.
No. Bo wiesz, chciałem nagrać Minecrafta, ale Konrad tak mówił, że o, masz Czogala, to wyślij mi, daj mi nim sobie, daj mi zagrać ze mną. Bo chciał go odblokować, bo go
Nie, po prostu Sizu... Bijam na ulcie w tego... Nah. Sizu mówi, że hej, nie mam przyjaciół do Cho'galla.
Przyjaciół.
A to trzeba we dwóch grać.
Przyjaciół. Przyjaciół. O, obliczone wszystko, kalkulata te.
Tak.
A i tak w sumie mieliśmy dużo HP.
Ej, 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 ej! Czy ty właśnie poszedłeś na zabójcę z low HP?
To jest tank.
Gdyby nie ja, to by cię nie było tu.
Artanis to jest tank, idioto.
Ponieważ jestem twoim ojcem.
Artanis to tank. A kto jest ojcem Pablito?
Tam, tam, tam. A wszyscy nie żyją, super.
A ojcem Pablito kto był w końcu?
Wiesz, kto był ojcem Pablito?
Boss!
Na pewno nie ty, bo jesteś bezpłodny, lol. <laughs>
O lol.
Lol. Które 20 levelowe?
Co?
Nie, nie używać ten, nie psychozy, no nie? To, że używasz po ten...
Wiesz, musiałbym to się... Lepsze, nie wiem... Chyba. Czemu nie bierzemy bossa?
Lol.
Weź się ciągle z tym zombie.
Jakie to są retardy, lol. Ale mam damage, lol.
Wow. Ale jestem tankowaty, lol.
Ale jestem beznadziejny, lol.
To jest bardziej tankowaty niż Mundo w Lidze Legend.
Ej, co ty robisz? Aaaa! Aaaa!
Chciałem sobie nastakować piąstkę, ale nie. To mi nie dało się nastakować.
Lol.
Mogliśmy iść na bossa. Tak właśnie Konrad oddycha.
Tak właśnie cię kieruję. Lol.
Człowieku, dedłeś 3 razy, nafidowałeś ich 3 razy.
Lol.
Co z tego, że ja nafidowałem tyle samo. Lol. No lol, no lol, no lol, że lol, że lol, no lol, no lol. A taka ciekawostka, Konrad, wiedziałeś, że Thrall był kiedyś wojownikiem?
A my lol, robię koko.
A teraz jest zabójcą? Że Heroes of the Storm?
A wiecie, że jesteś zjebany?
Mam fajną widownię. I mam boską widownię. Ja zawsze uważałem, że mam piękną widownię.
Tak, nie to co youtuber. Lol.
A śmieje się ze mnie, a ma wszystkie moje zdjęcia w folderze. Gotowy?
No. Oj, źle to rzuciłeś, lol.
Teraz zdanie dnia, co? Lol. Co za kula? On ma 3 takie pole.
No to mówię, że trzy są ten.
Chyba wygrał życie. Nie wiem, kogo lepiej bić, Cho'galla czy... Bo cho'gall daje wszystko i obrażenie, HP. Fajną nazwę. Masz jak go dręczyć? Jak mnie w dzieciństwie?
Nie, cofaj się. Ej, wiesz, byśmy wzięli Falstaffa przynajmniej. Lol. Ale nie tak!
I patrz, ja to wygram jeszcze!
O lol.
Fuck, Konrad!
A, żartował. Czemu nie mówię, że on ma taki pancerz?
Myślałem, że wiesz.
Nie, lol.
Myślałem, że każdy mój widz jest graczem Heroes of the Storm. W końcu to jest moja pierwsza gra na kanale. Od tego zaczynałem. Przecież każdy widz powinien o tym wiedzieć. Więc nadal się uważasz za mojego widza? LOL?
Nie, lol. Jeżeli policzycie, ile razy w tym filmie... Jeżeli ktoś to jeszcze ogląda, jeżeli policzycie, ile razy w tym filmie powiedziałem słowo lol, to dostaniecie tą naklejkę, która widnieje tutaj w kamerce.
To ma smutne się.
Widzicie? Pokażę ją wam.
Nie mam żadnej kamerki.
O, tutaj widzicie?
Nie mam żadnej kamerki.
Z tym smokiem, ziejącym ogniem, na tle zachodzącego słońca.
Nie mam żadnej kamerki. Nie mamy żadnej kamerki. Ucięliśmy to, żeby mieć na mamę Tomka, więc...
Tak.
Zapomniałeś? Czy naprawdę...
Tak naprawdę nie kupiłem magnetofonu.
Tak.
Kupiłem dziwki. Lol.
<laughs> A ty w ogóle wiesz, ile to... Ale wiesz, że też musisz to sprawdzić, ile razy to powiedziałeś, czy nie? Żeby nie było, że oszukałeś na przykład moich widzów. Więc podaj ich twojego Facebooka na przykład.
Nie, lol. Bijam ten. O, w końcu na mult wyszedł.
Może to jest taki jeszcze... Może mamy dwa kombosy w sumie z tym ulti jeszcze.
No to dlatego.
Ale nie o to mi chodzi.
Dlatego to się bierze.
Jeszcze moja Zonia plus
Plus no.
twój ult. Twoje ulti, czy...
Tak, bierzemy bossa.
Wiem. I'm going to playing Minecraft. Tak, będzie Minecraft, tylko nie wiem kiedy.
Zobacz, co na czacie piszą.
Ale gdzie? Na czacie drużynowe.
Nigdzie, lol.
Na czacie drużynowe tylko pingują.
A tam. Też na dół ciśniesz. Ciśniesz.
<laughs> Tak śmiesznie, tak jak Obelix.
No.
Ja.
Jak, czemu śmiejesz się z Bartka Łąki? Lol.
Nie śmieję się z Bartłomieja Łąki. Że on nie jest wielkim, wielkim grubasem, tylko
Już mówię, że wygląda jak Obelix.
a nie, Obelix miał bić, coś umiał podnieść przynajmniej. No to wiesz. To jest ta inna cecha. Wiesz, co innego jest grubasem, który nic nie podniesie, a co innego, który...
Taki ty. Lol.
Taki ty, taki ja, może w CS-a nagrywać.
Co ty robisz? Oj, przepieprzymy to.
Chcę obronić naszego... No, chciałem obronić teraz, wiesz, kogoś. Przyspieszyć jakoś? Czy się już opłaca przyspieszać? O!
O, jak mi pod Q weszli.
Ty ich zabiłeś?
Tak, Q. Czemu byłeś w tym?
Chciałem jedynki użyć, ale nie wyszło mi. Jakoś...
Tu nie ma jedynki. To nie smite, lol.
Ale chodzi też, że jak jedynka to, wiesz, Sonia.
Aha, lol.
I jakoś nie mogłem użyć, lol.
Może kastować Q.
Możliwe. Jest taka opcja.
A wiesz, co jest bardziej możliwe?
Nie. Już wiem, co powiesz.
Że nikt w tej minucie nie ogląda lol.
Ciekawe, jak to by wytrzymał to 26 minuta w sumie. Może ktoś wytrzymał.
Prędzej bym wytrzymał, gdyby meksykański uchodźca śpiewał mi całą serenadę Justina Biebera do ucha, niż to.
Zrobiłem 20... Serio? Aż taki jesteś niemiły? Właśnie Konrad jest przeciwko przyjmowaniu emigrantów i uchodźców, bo jest widzem Atora, który śmiał się z pani Angeli Merkel, która jest bardzo pięknym chłopcem. Więc co ty na to powiesz, Konradzie?
Po pierwsze, primo, jest różnica pomiędzy E a I.
Czemu?
Nie wiesz, nie uczyłeś się.
Właśnie nie. Ja muszę dla widzów nagrywać.
Zaraz cię wytłumaczę.
Okej.
Ponieważ emigrant to wyjeżdża od ciebie, a imigrant imigruje do ciebie.
Falstart tam jest. No.
A poza tym
Jesteś gruby.
Polish Dragon też jest przeciwko, więc
Czemu powiedziałeś Shizu?
ładne odepchnięcie.
A grało się Karimem.
Nie ma bossa, nie? 20 sekund.
To chyba spuszujemy.
Lol.
To powinniśmy wygrać.
A na dole jest boss. Ładnie. Dobrze, że doszedł. Nie to co ty, lol.
Heh, znaczy nie narzekałeś. <laughs> Szkoda, że mogę na to przechodzić przez... Ciekawe, czy to są jakieś nerfy.
Kto?
Cho'gall.
Co?
No.
Pewnie tak.
To będziemy musieli chyba się pożegnać z naszymi kochanymi widzami, chociaż i tak już dawno <laughs> nie oglądają.
GG. Ale to było łatwe, lol.
Nie. No. Lol. Ja powiedziałem lol dwa razy, teraz trzeci raz, więc napiszę, że z magiczną trójkę.
Tak właśnie się wygrywa, lol.
Tak.
Idę po herbatę.
To jeszcze... To pożegnaj się chociaż z widzami.
Ja wychodzę.
User disconnected from your channel.
To ze mną był Kakastrofa, który zemigrował. Pieprzony emigrant, więc subskrybujcie, komentujcie, do zobaczenia, cześć i pa!